Tak się złożyło, że zostałem radnym. Jak zostałem radnym, to zacząłem się przyglądać różnym osobom, między innymi, no już pomijając naszych włodarzy, ale zacząłem się interesować, przyglądać społecznikom. I zauważyłem, że najaktywniejszym i najbardziej prawda, wiarygodnym jest pan Arkadiusz Grębicz, który założył Stowarzyszenie Za Pruszków. No i będąc radnym, właśnie ujrzałem właśnie taką, mając taką nadzieję, że będę korzystał z narzędzi przyznanych radnym i wspomagać to stowarzyszenie Za Pruszków, które jest rzetelne, wiarygodne i transparentne. I między innymi dlatego złożyłem akces, aby zostać członkiem tego stowarzyszenia Za Pruszków. Uważam, że to jest rozsądne rozwiązanie. I kończąc, chciałbym do Państwa apelować, abyście zgłaszali swój akces do Za Pruszków i powiększali jako członkowie Za Pruszków i aktywnie uczestniczyli w życiu publicznym Pruszkowa. Dziękuję uprzejmie.
Jestem przeciw, żeby teraz tak na gorąco to omawiać. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, można?
Panie Przewodniczący, to jest cały czas matactwo ze strony włodarzy.
O matko, dobrze, dobrze, spokojnie, spokojnie.
To się ciągnie i ciągnie.
Żebyście mnie dobrze zrozumieli może, szanowni państwo. Ja bym chciał ten dokument chociaż przeczytać, żeby się z nim zapoznać.
Tak jest.
Ja nie chcę go odwlekać do kolejnej sesji, jeżeli on ma sens i jest napisany sensownie, tylko dajcie na miłość boską chociaż możliwość, żeby go przeczytać, bo ja nie mam zamiaru głosować dzisiaj za dokumentem, którego nie przeczytałem. Dlatego, żeby nie przedłużać tej dyskusji, uprzejmie proszę szanownych państwa, abyście się do czwartku zapoznali z tym dokumentem i w czwartek przed sesją spotkamy się w celu zaopiniowania tego dokumentu, żeby nie przedłużać tej zbędnej dyskusji. Bo
O, bardzo dobre rozwiązanie.
państwo, żebyście, mówię, jeszcze raz chcę podkreślić, dajcie szansę zapoznać się chociaż z tym dokumentem. Ja rozumiem jego wagę i istotę i lata walki świetlne o to, żeby ta porozumienie to powstało, ale ja naprawdę nie mam zamiaru dyskutować o rzeczach, które wpadają o 16:45 na sesję. Dziękuję bardzo. Tyle woli. Panie prezydencie, rozumiem, że to pana satysfakcjonuje.
Znaczy dwa słowa tylko, jeśli mogę. Jak najbardziej, panie przewodniczący.
To jest stawianie pod ścianę przez włodarzy.
To jest niepoważne.
Dobrze, panie
Ten człowiek w okularach jest niepoważny.
Andrzeju, bardzo bym poprosił pana o to, abyśmy wszyscy tutaj trzymali naprawdę fason.
Przepraszam, dziękuję.
Są cztery osoby.
To się krew burzy, to się krew burzy, jak się patrzy na tych ludzi.
Krew się. Dobrze, panie Andrzeju, dlatego apeluję do pana o to, aby jednak powstrzymać emocje, bo one nie powinny znajdować ujścia w czasie komisji.
Dlatego dziękuję, przepraszam.
Natomiast jeżeli ma pan okazję i ochotę pomstować, to prosiłbym chociaż o wyłączenie mikrofonu. Wtedy proszę bardzo pomstować. Mamy cztery osoby w okularach i wszystkie poczuły się obrażone.
Ja nie pomstuję. Co, mam wyjść na ulicę?
A ja nie wiem, ale to teraz
Panie przewodniczący, ja to bym poprosił, żeby ten dokument przesłać też chociaż do przewodniczącej tej komisji, żeby...
Tak jest.
on jest na sesji.
Jest na sesji, więc może się z nim zapoznać.
Okej.
To znaczy ja w tej chwili.
No więc powiem krótko, że mną nie kierują emocje. Mówię to, co myślę, adekwatnie do tego, co się dzieje. Jest, powiem tak, jest tajemnicą Poliszynela, że człowiek, który poprzednio, przed chwilą mówił, jest niezrównoważony emocjonalnie.
Panie Andrzeju, Panie Andrzeju,
I więcej na ten temat nie powiem.
Panie Andrzeju, bardzo proszę, dziękuję, bardzo proszę, bardzo proszę, panie Andrzeju, nie używać takich określeń, ponieważ nie mamy do tego uprawnień.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.
Proszę mi wybaczyć. I to, co powiedziałem, szanujmy się, jeśli chcemy być szanowani, szanujmy innych.
Tak jest. Ja szanuję wszystkich, tylko mnie nie chcą szanować. Właśnie, jeśli ja mówię prawdę, mówię tylko i wyłącznie prawdę, a pani Ewa Białaszewska manipuluje to, że ja karnie mogę odpowiedzieć, że stawiam kogoś pod ścianę.
Panie Andrzeju. Ale bardzo proszę, bardzo proszę, panie Andrzeju, ale
Nikogo nie stawiam pod ścianę.
panie Andrzeju, proszę bardzo,
To jest manipulacja.
bierzemy teraz, bierze nami góra, nad nami górę emocje.
No jaka góra? No przecież ja nie chcę się tłumaczyć.
Ale czy, rozumiem, ale czy nie ma takiej możliwości, żeby państwo spotkali się na neutralnym gruncie i wytłumaczyli sobie albo powiedzieli sobie, w czym jest problem?
No właśnie, mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy. Mam nadzieję. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że pan Paweł Makuch zrozumie wszystko to, co się odbywało kiedyś.
Panie Andrzeju, pan prezydent.
Że teraz siedzi na tym stolcu, ale mógł nie siedzieć.
Panie Andrzeju, bardzo proszę.
Gdybym ja to wziął w swoje ręce.
Panie Andrzeju.
I teraz to się właśnie odbija na mnie.
Dziękuję. Panie Andrzeju, pan wybaczy, ale muszę przerwać pana wystąpienie, ponieważ ono wykracza poza dobre zwyczaje i obyczaje Rady Miasta.
Ci panowie dwaj panowie po prostu mieszkalują za pomocą pana Gruzela. No, i to jest wszystko. To jest wszystko.
Dziękuję bardzo.
Wszystko jest przed nami jeszcze, panie przewodniczący.
Dziękuję. Dziękuję.
Panie przewodniczący, pana spolegliwość doprowadziła do tego, że wsadzili panu palec w oko.
Rozumiem. Nie.
Mnie nikt nie wsadził.
Proszę pana, to jest problem tych osób, które to zrobiły. To jest tych i oni mają z tym problem, nie ja.
No właśnie, no właśnie. I to jest do tego się prowadzi. To do tego się prowadzi.
Nie ja, ale to już jest ich problem.
No, to się do tego prowadzi, tak jest.
Opinia społeczna już się na ten temat wypowiedziała.
Więcej już nie powiem. Przepraszam, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ad vocem pani Ewa Biaszewska-Szmalec.
Tak, dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Skoro zostałam wyciągnięta do tablicy, nie będę się do tego odnosić. To jest poniżej mojego poziomu. Ja bym bardzo chciała, zgłosiłam się tylko po to.
Pani nie reprezentuje żadnego poziomu, proszę pani.
Panie Andrzeju, bardzo proszę, odbieram panu głos, panie Andrzeju.
Panie przewodniczący, pan uczy tego pana.
Bardzo proszę.
Panie
Chciałabym odnieść się
Przewodniczący, szanowna pani radna, dopóki pan radny Kurzela obraża mnie, mogę milczeć, ale jeżeli obraża w mojej obecności kobietę, to ja bardzo przepraszam, ale ja ostro zainterweniuję i powiem tylko jedno słowo.
mieszkańca.
W dniu dzisiejszym, pozdrawiając naprawdę bardzo, bardzo serdecznie moją kochaną mamusię, ma pan szczęście, że tak mnie wychowała. Że powiem tylko tyle. Tak mężczyzna się nie zachowuje.
Czy ja mogę, panie prezydencie?
Bardzo proszę i bardzo proszę, proszę.
Panie przewodniczący, ja tylko do jednej rzeczy chciałam się odnieść.
Tak, proszę.
Chciałam przeprosić pana Jakuba Gruzela. Po prostu. Chciałam przeprosić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
No już pomijając naszych włodarzy, ale zacząłem się interesować, przyglądać społecznikom. I zauważyłem, że najaktywniejszym i najbardziej prawda, wiarygodnym jest pan Arkadiusz Grębicz, który założył stowarzyszenie Za Pruszków.